Między prawdą a kłamstwem jest klucz do odpowiedzi. Bez podpowiedzi być czy nie być, o ta, ta, a drugi być. Ja jak słoń, jestem kiedy jesteś w niej. Uśmiech zmazuje smutek, smutek zmazuje uśmiech i już sam nie wiesz, której części dasz. Kim Bóg ci nają, nim nie wiem, coś widzę, czy to winiłem opierdolić nagle, czy to sen na jawie, czy kilka marzeń we śnie. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy w się między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nie i bez przerwy, lecz być i zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy.